Na pewno trzeba być silnym psychicznie i trzeba być przygotowanym na to, czego te studia od nas oczekują. Te studia są dla osób, które mają umysły analityczne, które mają umysły ścisłe, ale które lubią chemię, biologię i kontakt z innymi ludźmi. Wiele osób myśli, że po tych studiach praca przyszłego farmaceuty skupia się tylko na aptece. To nie jest prawda, bo tak naprawdę te studia otwierają dość szerokie horyzonty, bo możemy iść do przemysłu, możemy iść do apteki, do hurtowni farmaceutycznej. Większość kończy w aptekach, ale to nie jest najgorsza perspektywa. Po pięcioletnim stażu pracy każdy farmaceuta może zostać kierownikiem apteki. To jest jakby naturalna droga rozwoju farmaceuty. Niektórzy myślą, że to już jest jakby koniec rozwoju zawodowego farmaceuty. To nie jest prawdą, bo każdy farmaceuta może też zostać właścicielem apteki, a ustawa Apteka dla aptekarza jakby wprowadziła taką normę, że właścicielem apteki może zostać tylko i wyłącznie farmaceuta. Tak, bardzo dobrze mieć wybraną taką aptekę, z którą moglibyśmy współpracować, albo nawet w czasie wolnym zatrudnić się tam jako pomoc apteczna, żeby układając chociażby te pudełka, można było już oswoić się z wyglądem leków.